Wszystko zaczyna się w rodzinie.
Zaprasza ksiądz Dariusz Kuliński.
Chcemy jeszcze raz wrócić do hasła tegorocznej pielgrzymki na Jasną Górę, które kryło się w słowach „Wszystko zaczyna się w rodzinie”. I dzisiejszy temat otwierający ten cykl audycji, który będzie nawiązywał do, do tego hasła „Wszystko zaczyna się w rodzinie”, można powiedzieć, rozpoczniemy pójściem nieco dalej. Nie tylko spojrzymy na rzeczywistość, jaką jest rodzina, ale spojrzymy na pewien początek, z którego i rodzina, i cała rzeczywistość, jaka nas otacza, wynika. Dobrze ten początek oddaje nasz kaliski obraz w sanktuarium świętego Józefa, na którym widzimy skrzyżowanie dwóch rodzin. Z jednej strony mamy Trójcę Świętą, Boga Ojca, Ducha Świętego i Syna Bożego, i z drugiej strony, patrząc horyzontalnie, widzimy Maryję, widzimy Jezusa i widzimy osobę świętego Józefa. Można powiedzieć, że właśnie skrzyżowanie tych dwóch rzeczywistości, tych dwóch rodzin pokazuje nam, co z czego wynika, że nasze rodziny, nasze życie, to wszystko, co istnieje, ma swoje źródło w Bogu, że to wszystko, co nas otacza, ma swój początek w Bogu. Ale też ten obraz pokazuje nam, że zarówno Pan Bóg, jak i człowiek żyją rodziną, że zarówno Pan Bóg, jak i człowiek tworzą wspólnoty, potrzebują tej bliskości, potrzebują tego bycia we wspólnocie. Papież Benedykt szesnasty powiedział kiedyś takie mocne słowa: jak bardzo zmieniłby się świat, gdyby w rodzinach, w parafiach i wszelkich innych wspólnotach relacje przeżywano według wzoru trzech osób bożych, gdzie każda żyje nie tylko z drugą, ale dla drugiej i w drugiej. Jak bardzo zmieniłby się nasz świat, gdyby w rodzinach, parafiach i wszelkich innych wspólnotach relacje przeżywano według wzoru trzech osób bożych, Tajemnica Trójcy Świętej i tajemnica rodziny odsłania przed nami ten tajemniczy świat relacji. I zanim szczegółowo powiemy sobie o rodzinie, chcemy najpierw odkryć ten ścisły związek pomiędzy tajemnicą Trójcy Świętej a samą rodziną. Chcemy w świetle wiary zobaczyć, jak wiele Bóg, który jest wspólnotą Ojca, Syna i Ducha Świętego, ma nam do powiedzenia na temat naszych rodzin. Papież Jan Paweł drugi w czasie modlitwy Anioł Pański w czerwcu dziewięćdziesiątego ósmego roku powiedział takie słowa: W Trójcy można dostrzec pierwowzór ludzkiej rodziny, złożonej z mężczyzny i kobiety, którzy zostali powołani, aby być dla siebie nawzajem darem we wspólnocie miłości otwartej na życie. A więc z tych słów wynika, że każda rodzina jest tak naprawdę żywą ikoną Trójcy Świętej. I w zdecydowanej większości każdy z nas ma pozytywne i piękne doświadczenia życia małżeńskiego, życia rodzinnego i mając właśnie takie przepiękne doświadczenie miłości, kochającej się rodziny, mamy tak naprawdę namiastkę tego, kim w rzeczywistości jest Pan Bóg, jak żyje Pan Bóg we wspólnocie osób. Rodzina jest ikoną Trójcy Świętej, a więc w rodzinie, w relacjach, które tworzymy pomiędzy sobą w każdej rodzinie, w miłości, która wypełnia życie tych rodzin, jest tak naprawdę rzeczywistość, w której możemy doświadczyć Boga. Rodzina, podobnie jak Pan Bóg, jest przede wszystkim rzeczywistością, która zostaje spojona poprzez więzi, poprzez bliskość, poprzez taką przestrzeń intymności, powierzania się sobie nawzajem, odkrywania siebie nawzajem. To jest tak naprawdę istota, która spaja każdą rodzinę, która cementuje rodzinę, która sprawia, że rodzina jako ta podstawowa komórka społeczna zostaje niejako wyodrębniona z tego systemu społecznego i tworzy taką szczególną i wyjątkową wspólnotę. I ta spoistość rodziny, ta jedność rodziny jest przede wszystkim zakorzeniona w samym Bogu. Jedność Boga jest jednością w miłości pomiędzy trzema osobami boskimi, pomiędzy Ojcem, Synem i Duchem Świętym. W czasie modlitwy podczas ostatniej wieczerzy, o czym czytamy w Ewangelii Świętego Jana w siedemnastym rozdziale, Jezus prosi Ojca, aby wszyscy stanowili jedno, tak jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno. A więc ta jedność, jaką żyjemy w naszych rodzinach, ma swoje źródło, ma swoje korzenie w osobie Boga, który także jest jednością w miłości pomiędzy tymi trzema osobami.
Źródłem tej jedności jest przede wszystkim pierwsza osoba Trójcy Świętej, a więc Bóg Ojciec. To On jest przede wszystkim miłującą dobrocią, dzięki której wszystko istnieje. To od Ojca tak naprawdę każdy z nas pochodzi, to od Niego wszystko bierze swój początek. Ta prawda o Bogu w Trójcy Świętej, prawda o osobach boskich, a szczególnie o Bogu Ojcu, pokazuje nam, że Bóg nie jest jakimś zamkniętym klanem, nie jest jakimś zapatrzonym w siebie narcyzem, ale Bóg jest Bogiem otwartym na cały świat, Bóg jest Bogiem otwartym na całe życie. I Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej, ma w sobie taką ciągłą potrzebę obdarowywania, obdarowywania, dzielenia się tym, co ma, tym, kim jest, bez żadnych ograniczeń. Bóg w obdarowywaniu samym sobą, swoją miłością, swoją osobą wszystkiego, co, co od Niego pochodzi, nie ma tak naprawdę żadnych ograniczeń, nie ma, nie stawia tutaj żadnych granic. On daje początek i temu, co boskie, i temu, co ludzkie. To właśnie z osoby Ojca wszystko czerpie swoje istnienie. Każdej niedzieli wyznajemy tę prawdę w credo, mówiąc, że wierzymy w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, a więc Bóg jest tym, który daje początek wszystkiemu, co istnieje. I to jest także bardzo ważna wiadomość dla każdego z nas. Papież Benedykt szesnasty w homilii inaugurującej jego pontyfikat powiedział takie słowa: nie jesteśmy przypadkowym i pozbawionym znaczenia produktem ewolucji. Każdy z nas jest owocem zamysłu Bożego, każdy z nas jest chciany, każdy miłowany, każdy niezbędny. I te słowa papieża Benedykta szesnastego przypominają nam o tym, że nasze życie ma znaczenie, nasze życie ma sens, niezależnie od tego, jak zostało nam to przedstawione. Może ktoś z nas usłyszał od własnych rodziców jakieś raniące słowa, nie chcieliśmy cię, nie planowaliśmy, pojawiłeś się na tym świecie przypadkiem. Dzisiaj niestety wielu młodych ludzi, wiele dzieci słyszy tak przykre słowa od rodziców, którzy powinni obdarzyć swoje dziecko miłością. I właśnie lekarstwem na tego typu rany może być tutaj świadomość tego i wiara w to, że Bóg Ojciec mnie chce, że On tak naprawdę nie popełnia żadnych błędów, Bóg Ojciec się nie myli. Skoro jestem, skoro żyję, to dlatego, że Bóg tego chce, to dlatego, że On tego chciał. Żyję dlatego, że Bóg powołał mnie do istnienia, Bóg przekazał mi to życie i moje życie nabiera sensu właśnie w tym kontekście, w tej świadomości, że pochodzę, pochodzę od Boga Ojca. To, kim jestem, wyjaśnia się tak naprawdę w odpowiedzi na pytanie, kim jest dla mnie Pan Bóg. To On nadaje mojemu życiu sens, znaczenie.
To On sprawia, że każde uderzenie mojego serca przypomina mi o tym, że Bóg chciał, żebym żył, Bóg chciał, żebym istniał, Bóg chciał, żebym był. To jest jakby takie nieustanne przypominanie przez Pana Boga: kocham Cię, zależy mi na Tobie, jesteś dla mnie niesamowicie ważny. I Bóg Ojciec jest Bogiem hojnym w dawaniu. On nie chce żyć dla siebie, ale chce wydać siebie w miłości do samego końca. Ojciec tak naprawdę żyje, przekazując siebie w całkowitym darze Synowi. Ofiaruje siebie, nie zostawiając tak naprawdę nic dla siebie. A więc odkrywamy w tym kontekście taką kolejną prawdę i zasadę życia osób boskich, mianowicie osoby boskie żyją w takim ciągłym podarowaniu się sobie, ale także żyją w ciągłym przyjmowaniu siebie nawzajem. I żadna z osób bożych nie posiada swojego bogactwa jedynie dla siebie, ale każda z tych osób dzieli się swoim bogactwem w doskonały sposób z innymi. Jezus w jednym z fragmentów Ewangelii powie, że wszystko przekazał mi Ojciec mój. A więc to wszystko, co Jezus ma, to wszystko, kim Jezus jest, jest tak naprawdę darem Ojca. Zostało mu podarowane przez Ojca, a Jezus to wszystko tylko przyjął. Każdy z nas jako człowiek, jak wierzymy i czytamy w Księdze Rodzaju, został stworzony na obraz i podobieństwo samego Boga. Jesteśmy stworzeni, tak jak Pan Bóg, do tego, by budować pomiędzy sobą relacje, do tego, by podarować się sobie wzajemnie, by ze swojego życia uczynić taki bezinteresowny dar. Kiedy sięgamy do pierwszych stronic Księgi Rodzaju, to odkrywamy tam pewne doświadczenie samotności, jakie przeżywał wówczas Adam. Wokół niego widzimy piękny świat stworzony przez Pana Boga, widzimy piękno stworzenia, świata przyrody, świata zwierząt, z którymi Adam żyje w takiej ciągłej harmonii. Jakby całe to stworzenie, cały ten świat wysyła Adamowi taki ciągły komunikat od Boga: kocham cię, zależy mi na tobie, twoje życie ma ogromną wartość w moich oczach, ale w pewnym momencie zauważamy, że Adam dochodzi do takiego przekonania, że sam sobie nie wystarczy, że potrzebuje komuś, komu chce się podarować. I w świecie przyrody, i w świecie zwierząt Adam nie znajduje żadnej istoty równej sobie. Nie znajduje kogoś, komu mógłby właśnie podarować swoje życie. I dopiero kiedy z boku Adama zostaje stworzona przez Pana Boga Ewa, to tak naprawdę dzięki niej Adam może stać się w pełni sobą, może się w pełni podarować drugiej osobie. I to jest niesamowicie ważna prawda, zwłaszcza w kontekście małżonków czy w kontekście małżeństwa. Gdy rodzi się pomiędzy dwojgiem ludzi miłość, to oni chcą przestać być taką swoją wyłączną własnością. Chcą, kochając drugą osobę, Nie tylko zatrzymać to życie dla siebie, ale przede wszystkim złożyć z tego życia i z tej miłości dar dla drugiej osoby, po to, by właśnie poprzez tę miłość, poprzez to podarowanie stać się niejako własnością tej drugiej osoby i podarować samego siebie. I często może być tak, że my potrafimy obdarowywać drugiego człowieka różnego rodzaju darami, dobrami. Możemy każdego dnia przynosić swojej żonie kwiaty, możemy kupować co rusz swojemu mężowi na przykład jakiś krawat, możemy sprawiać sobie wzajemnie różnego rodzaju upominki, ale możemy czynić te dary czy ofiarować różnego rodzaju podarunki drugiej osobie, ale tylko po to, żeby uzyskać coś dla samego siebie, tylko po to, żeby coś dla siebie załatwić. Natomiast to podarowanie siebie w miłości pokazuje nam, że chodzi tutaj o coś znacznie innego, coś znacznie głębszego. Nie chodzi tylko o to, co mogę dać drugiemu człowiekowi w sensie materialnym, jakiś upominek, jakieś dobro, ale chodzi przede wszystkim o to, by podarować całego siebie, by ofiarować całe swoje życie, by ofiarować swój czas, swoje umiejętności, swoje zdolności, ofiarować to wszystko, co mam, co składa się na moje człowieczeństwo i ofiarować to na dobre i na złe, nieodwołalnie. Idąc dalej, powiedzmy sobie o tym, że jeżeli ojciec jest tym, który wydaje całkowicie siebie synowi, to syn jest tym, który ten dar miłości ojca przyjmuje, który tę miłość ojca przyjmuje w swoim życiu. I to jest także bardzo ważne w takim kontekście budowania relacji, więzi pomiędzy nami, ludźmi, ale także szczególnie pomiędzy małżonkami. Bo co z tego, że będziemy chcieli obdarować drugą osobę wszystkim, co posiadamy, co z tego, że będziemy chcieli uczynić ten dar ze swojego życia dla drugiej osoby, jeżeli ta chęć podarowania będzie tylko i wyłącznie jednostronna, to będzie nasze pragnienie. Natomiast druga strona będzie na to całkowicie zamknięta. Ktoś może nie chcieć przyjąć daru, jaki zostaje mu ofiarowany. Ktoś może nie cieszyć się z miłości i zainteresowania tej drugiej osoby. Ktoś może mieć, mówiąc potocznie, w nosie, że chce poświęcić mu swój czas, swoją uwagę. Ktoś może lekceważyć czyjąś, czyjąś obecność, a więc Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej, uczy nas tego, że ten bezinteresowny dar miłości, ta chęć podarowania się nam drugiej osoby ma być przez nas przyjęta. Uczymy się od drugiej osoby Trójcy Świętej, od Syna Bożego, umiejętności przyjmowania miłości i daru, odpowiadania też na to podarowanie, na tę miłość, jaką ktoś nam okazuje. Właśnie Syn Boży uczy nas jednej bardzo ważnej rzeczy, że właściwą i jedyną odpowiedzią na miłość jest tak naprawdę tylko i wyłącznie miłość. Co więcej, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej, pokazuje nam, w jaki sposób ta miłość, czy ta odpowiedź na miłość, która została nam ofiarowana, ma wyglądać. Jezus Chrystus, przyjmując ludzkie ciało, wcielając się w życie, w życie człowieka, pokazuje nam, że podarowanie się w miłości, że to ofiarowanie samego siebie w miłości, to jest tak naprawdę gotowość na wszystko. Że ta miłość to nie jest bujanie w obłokach, ale ta miłość musi często wiele kosztować. Widzimy to na przykład we wcieleniu Syna Bożego. Śpiewamy w jednej z kolęd: opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barłogi. Czy najbardziej konkretnie, najbardziej kosztownie ta miłość Syna Bożego została nam ukazana w krzyżu Chrystusa, w ogromie cierpienia, które Jezus przyjmuje na siebie z miłości i chce ofiarować swoje życie właśnie z miłości. Syn Boży uczy nas, że miłość jest czymś konkretnym, miłość jest czymś namacalnym, że miłości nie mierzy się ilością wypowiedzianych słów kocham cię, miłości nie mierzy się liczbą przesłanych buziaków czy serduszek, ale miłość zawsze wyraża się w konkrecie życia, jest czymś namacalnym. Idąc dalej, powiedzmy sobie teraz kilka słów na temat trzeciej osoby Trójcy Świętej, a więc Ojciec jest tym, który obdarowuje, Syn żyje jako obdarowany, natomiast Duch Święty, a więc trzecia osoba Trójcy Świętej, jest darem. Miłość pomiędzy Ojcem i Synem, miłość podarowana i miłość odwzajemniona jest także osobą i to jest właśnie osoba Ducha Świętego, taka czysta miłość, czysty dar. I to właśnie Duch Święty sprawia, że ta miłość zostaje także rozlana w naszych sercach. To właśnie ten Duch Święty jest miłością Ojca i Syna, która wypełnia nasze życie. Tak napisze święty Paweł. Duch Święty jest miłością, która przepełnia nasze serca, która z tych serc także rozlewa się na innych ludzi, których Pan Bóg stawia na drodze naszego życia. To Duch Święty tak naprawdę sprawia, że w naszym życiu możliwa jest miłość. To Duch Święty sprawia, że z tej miłości ja chcę się komuś podarować, ja chcę komuś ofiarować swoje życie. To Duch Święty sprawia, że chcę, mam pragnienie pokochać drugiego człowieka, dlatego że sam najpierw tej miłości doświadczyłem. To Bóg pierwszy nas umiłował, to Duch Święty pozwala nam doświadczać tej bezinteresownej miłości, miłości samego Boga.
I Duch Święty też w tej miłości sprawia niezwykle ważną rzecz. Przede wszystkim Duch Święty uczy nas życia w relacjach. Kiedy widzimy w naszym życiu, że nie potrafimy kochać, kiedy trudno nam nawiązywać relacje, kiedy doświadczamy może tego, że wypaliły się nasze więzi w małżeństwie, że trudno jest nam porozumieć się z dziećmi, trudno jest nam dogadać się z drugą, z drugą osobą, to jest taki jasny i wyraźny znak dla nas, że powinniśmy zaprzyjaźnić się właśnie bardziej z osobą Ducha Świętego. Dlatego, że to właśnie Duch Święty uczy nas takiego życia w relacjach. To On sam jest tą relacją miłości pomiędzy Ojcem i Synem i takiej miłości, takiej relacyjności Duch Święty chce uczyć nas także w naszym osobistym życiu. Powiedzieliśmy sobie także, że związek miłości pomiędzy Ojcem i Synem jest zjednoczeniem tak rzeczywistym, że z tego zjednoczenia wyłania się osoba, wyłania się właśnie trzecia osoba Trójcy Świętej, a więc Duch Święty. I w Księdze Rodzaju czytamy takie słowa: stworzył Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę, po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się. I to jest taki kolejny dowód, kolejny argument pokazujący, jak bliski jest związek pomiędzy Bogiem a rodziną, jak bliski jest związek pomiędzy Trójcą Świętą a, a ludzką rodziną. Podobnie jak w Bogu z tego związku miłości pomiędzy Ojcem i Synem wyłania się konkretna osoba, podobnie i w małżeństwie owocem miłości mężczyzny i kobiety jest konkretna osoba, jest dziecko, czy nawet dalej konkretne osoby, dzieci, którym rodzice przekazują swoje życie jako wyraz tej miłości męża do żony i żony do męża. Dalej powiedzmy sobie także o tym, że zasadą istnienia Trójcy Świętej, takim wyznacznikiem wzajemnych relacji pomiędzy osobami w Trójcy Świętej jest miłość. I znów odwołajmy się do słów papieża Benedykta szesnastego. Tylko miłość nas uszczęśliwia, gdyż żyjemy po to, by kochać i być kochani, powie papież. To właśnie najmocniej przemawia za tym, że człowiek został stworzony na obraz Trójcy Świętej. Skoro wyznacznikiem i zasadą życia Trójcy Świętej, istnienia Trójcy Świętej jest miłość, to także stworzenie nas na obraz i podobieństwo Boga uświadamia nam, że zasadą i wyznacznikiem naszego życia jest także miłość. Bez miłości każdy z nas usycha, bez miłości człowiek obumiera jak, jak roślina bez wody, bez światła. To miłość jest tym, co nadaje sens naszemu życiu. To miłość jest tym, co nasze życie właściwie zasila.
To właśnie rodzina jest tym pierwotnym środowiskiem doświadczania tej miłości, którą, którą obdarza nas, obdarza nas Pan Bóg. Papież Franciszek powiedział, że stylem życia Boga jest bliskość, jest współczucie, jest czułość. To są właśnie rzeczy, których doświadczamy w naszych rodzinach. Bliskość, współczucie, czułość, miłość są tym, co, co stanowi istotę życia, funkcjonowania naszych rodzin. A więc możemy modlić się o to, warto dzisiejszego wieczoru, każdego dnia pamiętać o tym, by właśnie ten styl życia Boga, wyrażony w bliskości, w czułości, w takim współczuciu, w miłości, stawał się także stylem życia naszych rodzin, aby nasze rodziny były wspólnotami, w których obecna jest bliskość, w których obdarzamy się wzajemnym współczuciem, uwagą, czułością, w którym nigdy nie zabraknie miłości.
Wszystko zaczyna się w rodzinie.
Zaprasza ksiądz Dariusz Kuliński.